Dzień dobry, witam na pomeczowej konferencji prasowej. Witam przede wszystkim trenerów obydwu zespołów, witam Państwa. Znicz w dzisiejszym meczu przegrywa z Chojniczanką Chojnice zero do jednego, ale więcej na pewno o samym spotkaniu powiedzą szkoleniowcy. Jako pierwszego ocenę wydarzeń właśnie boiskowych. Bardzo proszę trenera gości. Bardzo proszę, trenerze.
No, zdobyliśmy dzisiaj, patrząc pod kątem, jak ten mecz wyglądał, bezcenne punkty i na pewno ogromny szacunek dla moich piłkarzy za, za to, jak wykorzystali w początkowych momentach nasz pomysł na ten mecz, a, a w końcówce za ofiarność, za determinację i za obronę naszej bramki z taką skutecznością, że ten mecz udało nam się wygrać. Wiedzieliśmy o tym, że to jest bardzo trudne spotkanie. Podkreślałem rolę trenera Znicza w układaniu drużyny swojej bardzo dobrze pod przeciwnika i to dzisiaj było widać. Cieszymy się z tych trzech punktów i od jutra będziemy myśleli już o kolejnym meczu, który, nas przed, który przed nami, czyli z Ruchem Chorzów. Dziękuję.
Dziękuję. Prosiłbym teraz o ocenę przebiegu wydarzeń na boisku trenera gospodarza. Bardzo proszę, trenerze.
Gratuluję tutaj trenerowi i drużynie Chojniczanki trzech punktów i dalszej walki o grę o pierwszą ligę. Ciężko, panowie, po dwóch, dwóch porażkach szukać pozytywów, ale osoby, które chcą oceniać nas przez pryzmat wyników, w jaki sposób mogą czuć się niezadowolenie. Ja w jakiś sposób dzisiaj, stojąc przy bocznej linii, byłem dumny, dumny z tych zawodników, szczególnie z drugiej połowy, gdzie w ciągu ośmiu dni gramy trzy mecze i niesamowita determinacja, ofiarność, żeby strzelić tą jedną bramkę, która by dała chociaż jeden punkt. Niestety nie udało się dzisiaj. Gratulacje dla naszych koordynatorów, dla trenerów Akademii. Dzisiaj kolejny zawodnik, Max, dwa tysiące piąty rocznik, zadebiutował w drużynie, więc jakby tutaj na pewno to jest tak samo na plus i, i duże uznanie dla naszej Akademii. Teraz czas na troszeczkę odpoczynku, bo w ciągu ośmiu dni graliśmy trzy mecze i na mecz z Kaliszem. Mam nadzieję, że przywieziemy tam komplet punktów. Dziękuję Państwu.
Dziękuję. Czy są pytania do trenerów? Dziękuję za tą gościom. Życzę szybkiego, bezpiecznego powrotu do domu. A gospodarzom powodzenia w kolejnym meczu.
Jeszcze zapraszam trenerem.
Dziękuję bardzo.